Gdyby to ode mnie zależało, nie zatrudniłbym kogoś takiego jak ty. To zdanie odbiło się echem w restauracji. Tłum podczas lunchu nagle zamilkł. Odgłosy sztućców ustały, śmiechy zamarły. Wszystkie spojrzenia zwróciły się na jedną osobę. Sara Mendez. A ona po prostu tam stała. Blizna biegnąca od lewej strony twarzy aż do ucha była śladem przeszłości, której już nie ukrywała. Nikt nic nie powiedział. Nie było głosu sprzeciwu, ani szeptu dość tego. Wszyscy w restauracji próbowali stać się niewidzialni, wpatrując się w talerze albo ściany. Ale ta obelga pozostała w powietrzu i spadła na Sarę. Ten moment, w którym nikt nie zareagował, może był jeszcze bardziej bolesny niż same słowa. Ale wtedy z kąta restauracji nie padło słowo. Pojawił się gest. Ktoś wstał. To był chudy chłopak, może 15-16 lat. Miał na sobie mundur Akademii Wojskowej. Stał prosto. Zaciśnięte pięści, broda wysunięta pewnie do przodu. Przerwał ciszę nie słowami, lecz swoją postawą. I wtedy po raz pierwszy ktoś stanął po stronie Sara. Sara Mendez nie była nowa w tej restauracji. Pracowała w Carils, tej małej miejskiej knajpce, od 15 lat. Miała 45 lat, ale wciąż potrafiła nieść 5 talerzy naraz, nie tracąc równowagi. Pomimo bólu w prawej nodze, jej chód był bezbłędny. Zmęczona, ale silna. Cicha, ale zdecydowana. Blizna na jej twarzy była dla niektórych czymś, od czego chcieli odwrócić wzrok. Ale dla Sara znaczyła znacznie więcej. W 2007 roku w Iraku jako sanitariuszka wojskowa próbowała ewakuować rannego, gdy w pobliżu wybuchł granat. Odłamek przeszurał obok jej oka, rozrywając jej twarz. 3 operacje, długi okres rekonwalescencji i w końcu nierówna linia, która pozostała. Ale Sara nigdy nie uważała tej blizny za coś, czego powinna się wstydzić. To był znak tego, co przeszła, o co walczyła i że wciąż tu jest. Adaptacja do życia po wojsku nie była łatwa. Z dźwięków strzałów do pary ciepłej kawy. Ale tutaj w Carils znalazła swój rytm. Te same kroki każdego dnia, te same talerze, ci sami klienci. Jakby wyszła z chaosu i zanurzyła się w spokoju. Personel restauracji nie widział już jej blizny. Dla nich była po prostu Sara. Punktualna, cicha, kompetentna, rozwiązująca problemy bez zbędnych słów. Była kimś więcej niż kelnerką. Była stałym punktem. Ale dla kogoś z zewnątrz jej twarz wciąż była celem. Grupa przyjezdnych z miasta też tak patrzyła. Nie na ranę, nie na człowieka, tylko na defekt. Ale Sara przez lata nauczyła się, jak nosić siebie. Szła z podniesioną głową, bez drżącego głosu, po prostu wykonując swoją pracę. Bo każdego ranka, patrząc w lustro, widziała nie tylko bliznę, ale kobietę, która z nią przetrwała.
Południe zawsze było pracowite w Carils. Miejscowi i przejezdni spotykali się tam, by zaznać krótkiego, ale ciepłego kontaktu. Tego dnia nie było inaczej. Kawa była nalewana, para z gorących dań unosiła się ku sufitowi. Sara podawała kanapki rodzinie, gdy zadzwonił dzwonek przy drzwiach. Do restauracji weszła pięcioosobowa grupa. Trzech mężczyzn, dwie kobiety. Od razu było widać, że są z miasta. Drogie ubrania, swobodne, ale aroganckie postawy. Śmiali się głośno, kroki mieli pewne. Weekendowi turyści, pomyślała Sara. Pewnie zmierzali do luksusowych hoteli nad jeziorem i zatrzymali się tu tylko na krótki posiłek. Usiedli przy stole, zaczęli przeglądać menu, spoglądając przez okno. Młoda kelnerka Emma podała im menu i szybko wróciła do lady. Jej głos był przyciszony, ale było widać, że coś ją poruszyło. Sara, powiedziała cicho, mężczyzna w niebieskim garniturze poprosił, żeby obsłużyła go najatrakcyjniejsza kelnerka. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Sara położyła rękę na jej ramieniu. Nie szkodzi, zrobiłaś, co mogłaś, odpowiedziała łagodnie. Emma zawahała się. Może Debbie się nimi zajmie. To mój rewir, powiedziała stanowczo Sara i ruszyła. Ten marsz był czymś więcej niż prezentacją. To była postawa. Gdy podeszła do stołu, odezwała się swoim zwyczajnym, profesjonalnym tonem. Witamy w Carils. Nazywam się Sara. Dziś to ja się państwem zajmę. Chcą państwo zacząć od czegoś do picia? Mężczyzna w niebieskim garniturze podniósł głowę z nad menu. Najpierw się uśmiechnął. Ale gdy jego wzrok padł na bliznę na twarzy Sara, zamarł. Spojrzeniem śledził linię blizny od początku aż po brodę. W końcu wyszeptał jedno słowo. Cicho, ale wystarczająco głośno, by usłyszeli to inni przy stole. Oby to był żart. Jedna z kobiet zaśmiała się zawstydzona. Sara zachowała profesjonalizm. Dziś w naszym menu specjalnym jest otwarta kanapka z indykiem z domowym sosem. Ale mężczyzna jej przerwał. Co ci się stało? Zapytał kpiącym tonem. Wypadek samochodowy? Co to w ogóle jest? Sara poczuła, jak robi jej się gorąco. Zarumieniła się, ale jego głos pozostał spokojny. Dam państwu kilka minut, by zapoznali się z menu, powiedziała. Odwracała się już, gdy usłyszała za plecami. Hej, zadałem ci pytanie. Sara zatrzymała się, powoli się odwróciła. Czy mogę w czymś pomóc, jeśli chodzi o menu, proszę pana? Mężczyzna odwrócił się do swoich towarzyszy, ale mówił tak głośno, że cały lokal go słyszał. Gdyby to była moja restauracja, nie zatrudniałbym kogoś z takim czymś na twarzy. Człowiek traci apetyt. Czy ktoś by założył Monie Lisie maskę na Halloween? Ktoś przy stole zaśmiał się głośno. To był sztuczny śmiech. Inna kobieta odwróciła wzrok, ale wciąż się uśmiechała. Sara poczuła, jak znów ogarnia ją znajome poczucie pustki. Przypomniała sobie dzień, kiedy po raz pierwszy zobaczyła siebie w lustrze w szpitalnym pokoju.
Odbicie tej blizny, niemy krzyk, który zostawiła w jej sercu. Ale teraz tylko mocno chwyciła notatnik. Jej zbielałe knykcie próbowały stłumić cichą wściekłość. W restauracji nie pozostał nawet szmer. Siedząca przy pobliskim stoliku para w średnim wieku skupiała się na swoich talerzach, starając się unikać kontaktu wzrokowego. Siedzący przy ladzie kierowca ciężarówki niespokojnie poruszył się na swoim miejscu, ale nie podniósł głowy. Nikt się nie odezwał. Nikt nie stanął przy Sara. Ta cisza była tak gęsta, że bolała bardziej niż słowa mężczyzny. Sara wzięła głęboki oddech. Skieruję do państwa innego kelnera, powiedziała cicho, ale wyraźnie. To dobrze, odpowiedział mężczyzna, po czym dodał. Może przyjdzie ktoś, kto ma jeszcze twarz na miejscu. Śmiech przy stole zastąpił dźwięki sztućców. Sara powoli skierowała kroki w stronę kuchni. Nie spuściła głowy, nie opuściła ramion, ale w środku płonęła wstydem. Przy ostatnim stoliku, w najdalszym kącie restauracji, siedziała kobieta z synem. Kobieta była w średnim wieku, z łagodnym wyrazem twarzy. Jej syn siedział wyprostowany w mundurze. Było jasne, że jest kadetem Akademii Wojskowej. Podczas gdy wszyscy inni odwracali wzrok, on tego nie zrobił. Patrzył na Sarę. I w tym spojrzeniu nie było ani ciekawości, ani litości. Był tylko szacunek. Sara, gdy tylko weszła do kuchni, natychmiast zabrała się do pracy. Zaczęła napełniać wodą puste szklanki stojące na blacie. Chłód szkła dobrze wpływał na jej drżące dłonie. To był jej sposób na stłumienie gniewu i wstydu. Skupienie się na rutynie. Nauczyła się tego w Iraku. W walce z paniką trzeba było mieć coś stałego. Uchwyt szklanki, odległość między palcami, ciężar szkła. Jack, właściciel restauracji, podszedł do niej. Słyszałem, powiedział. Nie potrzebował wyjaśnień. Linie na jego twarzy mówiły wszystko. Jeśli chcesz, mogę ich stąd wyprosić. Sara pokręciła głową. Nie chcę tego. To, co robią, to molestowanie, powiedział Jack. To, że są klientami, niczego nie zmienia. Sara nie odrywała wzroku od szklanek. To dwaj mieszczanie. Pokrzyczą, a potem zostawią duży napiwek i pójdą. Niech idą. Nie warto się kłócić. Jack niechętnie skinął głową. Przekazał obsługę stolika Debbie i wrócił naprzód. Zanim Sara wyszła z kuchni do sali, spojrzała przez okno. Jej wzrok mimowolnie powędrował do tamtego stolika. Mężczyźni w niebieskich garniturach wciąż się śmiali. Wraz z ich śmiechem jakby znikało człowieczeństwo przy tym stole. I nagle zauważyła chłopca w tylnym rogu. Na jego twarzy malował się inny wyraz. Nieoceniający, nieciekawski, ostry szacunek i narastający gniew. Sara od razu rozpoznała jego mundur Akademii Wojskowej, Riverside Military Academy, prestiżowa szkoła 30 mil na północ od miasta. Jego postawa była doskonała. Guziki równo zapięte, kołnierzyk schludny, buty lśniące. Ale to oczy przyciągały uwagę. Patrząc na stół, który rozbrzmiewał śmiechem, Jego spojrzenie było twarde jak stal, a gdy spojrzał na Sara, było miękkie, ale silne. Ethan. Jeszcze nie znała jego imienia, ale w tym momencie chłopiec zyskał imię w umyśle Sara. Może było wielu, którzy patrzyli tak cicho, ale tylko nieliczni coś robili. Sara pomyślała, może tym razem nie jestem sama. Podczas obsługi Sara poruszała się bez ukrywania twarzy, bo nie miała się czego wstydzić. Ale w środku czuła zmęczenie. Zmęczenie latami milczenia. Podczas nalewania kawy i zbierania pustych talerzy, kątem oka obserwowała chłopca w rogu, a on nie odrywał wzroku od Sara. W końcu, gdy Sara podeszła do ich stolika, cicho wymieniała szklanki z wodą. Wtedy chłopiec przemówił. Przepraszam pani. Jego głos był stanowczy, ale pełen uprzejmości. To był ton chłopca z wojskowym szkoleniem. Czy mogę o coś zapytać? Jego matka natychmiast zareagowała, lekko zawstydzona. Ethan, rozmawialiśmy o tym, ale Sara zatrzymała się, nawiązała kontakt wzrokowy, coś poczuła. Możesz, powiedziała. Ethan stanął prosto. Mój instruktor mówi, że blizny opowiadają historię. Mówił, nie dotykając szklanki, nie odrywając wzroku. Czy twoja blizna co opowiada? Sara po raz pierwszy była zaskoczona, bo to pytanie nie było takie, do jakich była przyzwyczajona. Nie było w nim litości, ani poniżającej ciekawości, tylko pełen szacunku interes. I tak odpowiedziała. Irak, 2007, podczas ewakuacji medycznej, pod ostrzałem. Spojrzenie Ethana się nie zmieniło, tylko powoli skinął głową. Powinniśmy dziękować ludziom takim jak ty, powiedział. Nie tylko za nasz kraj, ale za ludzkość. Jego matka lekko złagodziła swój zawstydzony wyraz twarzy. Bardzo chcę dostać się do West Point, powiedziała cicho. Przygotowuję się. Jego ojciec też był żołnierzem. Sara poczuła, jak coś w niej się rozluźnia. Po raz pierwszy na jej twarzy pojawił się szczery uśmiech. Nie ma problemu, powiedziała. Pierwszy raz ktoś zapytał bezpośrednio i właściwie. Zazwyczaj ludzie patrzą w milczeniu, a potem szeptają. Ale ty wykazałeś się odwagą. Gdy Sara odwracała się, by odejść, znajomy głos znów rozbrzmiał. Hej, dzieciaku! Mężczyzna w niebieskim garniturze wołał. Robisz notatki o wojnie? Moja rada, zostań przy grach wideo. Przynajmniej twarz ci nie ucierpi. Sara zamarła. Matka lekko dotknęła ramienia syna. Ale Ethan pokręcił głową. To był znak, że nie zamierza milczeć. Siedział prosto, nie odrywając wzroku od tamtego stolika. A ogień w jego wnętrzu rósł. Twarz Ethana była purpurowa, ale nie ze wstydu.
Wzbierało w nim poczucie sprawiedliwości, a dłonie zaciskał na kolanach. Matka szepnęła mu coś do ucha. Może powiedziała, nie przejmuj się, może to nie czas. Ale on powoli pokręcił głową. Podjął decyzję. A potem odsunął krzesło do tyłu. Dźwięk przesuwającego się po drewnianej podłodze krzesła przeciął ciszę w restauracji niczym nóż. Wszyscy się odwrócili. Dziecko, które dotąd nikt nie zauważał, nagle stało się najbardziej widoczną osobą w pomieszczeniu. Ethan Clark, uczeń Akademii Wojskowej Riverside, wstał z pełną postawą. Ramiona prosto, głowa uniesiona, mosiężne guziki błyszczały w świetle. I zrobił jeden krok, potem kolejny. Najcichszy marsz w restauracji niósł najsilniejsze przesłanie. Mężczyzna w niebieskim garniturze go zauważył. Zaśmiał się. Szturchnął kolegę ramieniem. Patrz, mały bohater nadchodzi. W jego głosie było lekceważenie, ale w oczach pojawił się cień niepokoju. Ethan podszedł bezpośrednio do stołu. Zatrzymał się. Jego twarz nie wyrażała ani gniewu, ani niepokoju. Była tylko zdeterminowana. Szkolę się, by zostać żołnierzem, powiedział. Jego głos nie był głośny, ale był wyraźny, czysty. I jeśli pewnego dnia zostanę ranny, chcę żyć jak ona. Odwrócił głowę i wskazał na Sarę. Jako osoba honorowa, z podniesioną głową, wykonująca swoją pracę. Atmosfera w restauracji nagle się zmieniła. Śmiechy ucichły. Niektórzy odwrócili wzrok, inni spojrzeli z łzami w oczach. Ale nikt już nie patrzył na Sara w ten sam sposób. Kobieta, matka, żołnierz. A teraz przykład. Symbol. Mężczyzna najpierw próbował się zaśmiać. Słuchaj, chłopcze, powiedział. To sprawy dla dorosłych. Idź się pobawić. Ale Ethan nie mrugnął okiem. Blizna to symbol honoru, powiedział. A ty masz tylko usta. Te słowa rozeszły się po restauracji niczym fala. Starszy kierowca ciężarówki siedzący przy ladzie wyprostował się. Powoli pokiwał głową. Mężczyzna w czapce marynarza uniósł filiżankę kawy i cicho pozdrowił Sara. Mężczyzna w niebieskim garniturze pochylił się na krześle. Już się nie śmiał, nie drwił. Jego głos był cichszy. To był żart. Wszyscy teraz tacy wrażliwi. Odpowiedź Ethana była jasna. Żarty są zabawne. To, co zrobiłeś, to tylko okrucieństwo. Sara patrzyła na Ethana. W jej wnętrzu narastało znajome uczucie. Stał jak jeden z żołnierzy, z którymi walczyła ramię w ramię na polu bitwy. Może był niski, ale jego postawa była jak góra. Nagle odezwał się głos. Młody pan ma rację, powiedział kierowca ciężarówki. Moja córka też miała dwie misje w Afganistanie. Ma bliznę na twarzy, ale serce czyste.
Leżałam w Walter Reed, powiedziała kobieta siedząca przy oknie. Ci ludzie to bohaterowie. Ta blizna to dowód odwagi. Mężczyzna w niebieskim garniturze skulił się na krześle. Jego arogancja powoli topniała. Ci obok niego już na niego nie patrzyli. Ktoś spojrzał na zegarek. Ktoś inny zebrał torbę. I wtedy Sara ruszyła. Powolnym, ale zdecydowanym krokiem podeszła do Ethana. Po raz pierwszy spojrzała na niego z bliska. Zauważyła, że jego ręce lekko drżą. Miał wielką odwagę, ale to miało swoją cenę. Jak masz na imię? Zapytała cicho. Ethan Clark, proszę pani. Akademia Wojskowa Riverside. Sara uśmiechnęła się. Dziękuję ci, Ethan. To proste zdanie może było niewystarczające, ale zawierało najgłębszą wdzięczność. Kiedy Ethan skończył mówić, restauracja już nie była taka jak wcześniej. Tamta wcześniejsza cisza, ciężka, przytłaczająca, zrodzona z wstydu i strachu, zmieniła się teraz w inną. To była cisza pełna szacunku, zamyślenia, głębi. Ludzie unieśli głowy. Niektórzy nie bali się już spotkać spojrzenia. Patrzyli nie tylko na bliznę Sara, ale na jej twarz. Po raz pierwszy naprawdę widząc. Mężczyzna w niebieskim garniturze nadal siedział przy stole, ale wyglądał, jakby był kimś zupełnie innym. Opadnięte ramiona, unikające spojrzenie. Ci wokół niego także milczeli. Jeden bawił się zegarkiem, kobieta grzebała w torebce, inny bezsensownie przeglądał telefon. Nikt już nie chciał być kojarzony z nim. Cicha hańba zburzyła głośną arogancję. Sara stała dumnie obok Ethana i wtedy zrozumiała, coś się zmieniło. To nie było tylko dziecko. To był punkt zwrotny. Blizna, którą nosiła od lat, nie była już tylko deformacją, której ludzie nie chcieli widzieć. Teraz była symbolem, który przełamał ich milczenie, uderzył ich prawdą. Jack wyszedł z kuchni. Z kuponem na kawę w ręku ruszył powoli w stronę stołu mężczyzny w garniturze. Jego słowa były jasne. Myślę, że pora zamknąć rachunek. Mężczyzna próbował zaprotestować. Nie skończyliśmy jeszcze jedzenia. Jack spojrzał mu prosto w oczy. Skończyliście. I to z nadwyżką. Na stole pojawiła się gotówka. Napiwek był większy niż zwykle. Najprawdopodobniej pieniądze z poczucia winy. Ale dla Sara nie miały wartości, bo tego, co zranione, nie da się wynagrodzić. W miarę jak klienci wychodzili, atmosfera w restauracji znów się wypełniała. Ale teraz z inną energią. Jakby wszyscy mówili ostrożniej, zachowywali się bardziej świadomie. A obecność Sara nie była już tylko obecnością pracownicy. Była postawą, przypomnieniem, cichą siłą dobroci. Kiedy Ethan usiadł, jego matka spojrzała na niego bez słów. Był w jej oczach i strach, i duma.
Jesteś na mnie zły? Zapytał Ethan. Kobieta pokręciła głową. Nie, twój ojciec zrobiłby to samo. Sara wróciła za ladę, ale jego spojrzenie było już inne. Nikt nie spuszczał wzroku, nikt nie szeptał. Ludzie patrzyli jej w oczy, lekko kiwali głowami, niektórzy się uśmiechali. Blizna wciąż tam była, ale teraz niosła ze sobą także szacunek. Gdy lunchowy tłum powoli się rozchodził, restauracja przeszła w spokojniejszy rytm. Dźwięki sztućców ucichły, ekspresy do kawy pracowały tylko od czasu do czasu. Sara uzupełniała solniczki, wymieniała serwetki. Rutynowe zadania to najlepszy sposób na opróżnienie umysłu. Ale dziś jej umysł nie był pusty, był pełen. To, co zrobiło jedno dziecko, odciążyło ciężar noszony przez lata. Kiedy Ethan i jego matka wstali, ruszyli w stronę kasy. Sara instynktownie się do nich zbliżyła. Wytarła ręce o fartuch. Wiedziała, że jej głos się zatrzęsie, ale i tak musiała to powiedzieć. Państwo Clark, macie naprawdę wyjątkowego syna. Kobieta lekko się uśmiechnęła. Zmarszczki przy oczach złagodniały. Syn swojego ojca, powiedziała. Michael Clark, wojska lądowe. Gdyby dziś żył, byłby bardzo dumny. Sara zawahała się. Przykro mi, z powodu waszej straty. Kobieta skinęła głową. Minęły 2 lata. Afganistan. Ethan stał kilka kroków dalej, czekał w milczeniu na tę znajomą rozmowę. Na jego twarzy było coś poważniejszego niż przystało na jego wiek. Spojrzenie dziecka, które dorosło zbyt wcześnie. W oczach ciężar bycia żołnierzem, który jeszcze nie widział wojny. Zanim pójdziemy, powiedział Ethan. Sięgnął do wewnętrznej kieszeni kurtki. Chciałbym coś pani dać. Otworzył dłoń. Błyszcząca odznaka, mała, ale pełna znaczenia. Pierwsza odznaka Akademii Wojskowej Riverside. Orzeł z rozpostartymi skrzydłami odwagi. Moja pierwsza odznaka, powiedział Ethan. Dostaje się ją po ukończeniu szkolenia podstawowego. Może pewnego dnia zdobędę kolejne. Ale ta dziś ma większe znaczenie właśnie dla pani. Sara zawahała się. Jej palce lekko dotknęły odznaki. Żołnierz. Może jeszcze nie walczył, ale wiedział dokładnie, za co warto walczyć. Nie mogę tego przyjąć, powiedziała cicho. To twoja zasługa. Pani też coś osiągnęła, odpowiedział Ethan. Codziennie tu pani przychodzi i pracuje z podniesioną głową. Sara wzięła odznakę i po raz pierwszy jej dłonie drżały nie z wstydu, lecz z dumy. Ethan i jego matka ruszyli w stronę drzwi, podczas gdy Sara pozostała na miejscu. Mała odznaka, którą trzymała w dłoni, wydawała się ciężka niczym medal. Maleńka figurka orła, ale znaczenie, które niosła, było wystarczająco potężne, by przełamać lata milczenia. Jack podszedł z dzbankiem kawy. Zauważył odznakę. Co to jest? Zapytał cicho. Sarah otworzyła dłoń.
Przypomnienie, powiedziała, żebym nie zapomniała dzisiejszego dnia. Gdy przygotowywała się do wieczornej zmiany, przypięła odznakę ostrożnie do munduru, tuż obok plakietki z imieniem, na wysokości serca. Odznaka była mała, ale miała siłę. Była jak niewidzialna zbroja. Teraz definiowała ją nie tylko rana, lecz także determinacja, z jaką nosiła ten znak. Potem spojrzała w lustro. Jak robiła to od lat. Ale tym razem zobaczyła coś innego. Wcześniej odbicie w lustrze zawsze szeptało, że czegoś brakuje. Czasami czuła się, jakby była jedynie swoją raną. Ale tym razem ten chłopiec Ethan dał jej inne spojrzenie. Zobaczył w niej coś, czego sama od dawna nie widziała. Siłę, wytrzymałość, postawę godną szacunku. Kobieta w lustrze nie była już tylko ocalałą. Była tą, która niesie życie. Ze swoimi bliznami, milczeniem i postawą, jak nauczycielka. A dziś miała ucznia, Ethan. Gdy wieczorni goście zaczęli napływać, Sara znów weszła na salę. Jej kroki były lżejsze niż rano. Ramiona wyprostowane, spojrzenie jaśniejsze. Odznaka lekko lśniła w świetle. Blizna wciąż tam była, ale w jej cieniu kryło się zwycięstwo. Nie tylko jednej bitwy, lecz lat cichej walki. Stoły zaczęły się powoli zapełniać. Przychodzący klienci ją znali, ale już nie jako kelnerkę z dawną blizną. Wszyscy obecni tego dnia w restauracji słyszeli słowa Ethana i wszyscy stali się trochę bardziej uważni. Nie tylko wobec Sara, ale i siebie nawzajem. Szacunek był zaraźliwy, a moment odwagi stworzył wspólną świadomość. Gdy Sara serwowała kawę przy jednym ze stolików, starszy mężczyzna powiedział cicho: Ten chłopiec był w porządku, dobrze wychowany. Potrzebujemy więcej takich. Sara skinęła głową. Tak, odpowiedziała. Zdecydowanie. Po krótkiej pauzie mężczyzna dodał: Dowodziłem oddziałem podczas pustynnej burzy, ale najbardziej bałem się nie ognia, tylko tego, że po powrocie nikt nas nie zrozumie. Sara spojrzała mu w oczy. Nic nie powiedziała, tylko skłoniła głowę. Słowa były zbędne. To ciche porozumienie między weteranami było głębsze niż jakiekolwiek słowa. Zanim wyszedł, powiedział jeszcze: Ten chłopiec rozumie. Nowe pokolenie jest świadome. To daje nadzieję. I wtedy Sara to zrozumiała. To nie był dzień wstydu. To był dzień przemiany. Rana stała się honorem, a jedno dziecko pokazało społeczeństwu jego własne odbicie.